Witaj, gwiezdny wędrowcze. Kolejne nasze spotkanie w prawdzie, która przejawia się w każdym z nas na swój niepowtarzalny, wyjątkowy sposób. To jest cudowne, gdy możemy dostrzegać, dostrzegać tak wiele i odkrywać w tej wielości różnych obrazów prawdę. Myślimy, że gdy dostrzegamy jakiś obraz i ubieramy go w słowa, dostrzegamy go i ubieramy go w nazwanie, że to jest prawda, jest to niesamowita przygoda odkrywania, że nagle może być też tak, że zaczynamy widzieć, że prawda jest czymś głębszym. W tym naszym czasie, tej naszej podróży teraz, podróży inspiracji, gdzie każdy oddycha, a oddech jest wszystkim. Od oddechu się zaczyna przyjmowanie i na oddechu się kończy dawanie w nieustannym procesie życia. Gdy teraz jesteśmy tutaj razem, to będzie temat wyjątkowy, bardzo mocno pokazujący coś, co być może w pierwszej twojej reakcji nie zgodzisz się, a może gdy tak wejdziesz w swoją ciszę, zaczniesz odkrywać, że tak właśnie rzeczy się mają. O czym dzisiaj? O tym, jak odkrywamy prawdę, jak śnimy, jak mówimy. Czy wiesz o tym, że kiedy mówisz o czymś, kiedy słuchasz kogoś, Kiedy o czymś czytasz, coś widzisz, tak naprawdę snujesz opowieść. Gdy opowiadasz o czymś, to jest tak, jakbyś malował obraz czegoś, tworzył ten myślokształt w różnym stopniu zasilony swoją emocją, swoim odczuciem. Opowiadasz o czymś, tak naprawdę tworząc opowieść. Tak naprawdę śnisz. Wtedy śnimy. Śnimy, gdy opowiadamy o czymś. I zobacz, tak jest, że każdy śni swój sen. Opowiada swoim życiem, swoimi słowami, swoimi reakcjami. Opowiada historię, którą sam w sobie, sobą tworzy. I zobaczcie, że te różne opowieści tak naprawdę wynikają z tego, w jaki sposób odbieramy rzeczywistość, przez jakie filtry odbieramy tą rzeczywistość, jak filtrujemy tą rzeczywistość. I według swoich przekonań, według swoich wglądów, według swoich doświadczeń, to wszystko jest jak filtr, który jest sposobem naszej ekspresji, opowiadania. Postrzegamy rzeczywistość przez swoje filtry i snujemy opowieść. Tak naprawdę to jest śnienie. My śnimy swój sen. I to jest niesamowite, że kiedy spotykamy się z ludźmi, to tak naprawdę każdy z nas śni swój sen. I być może w twoim śnie jestem w tej chwili obecny. Ale i tak to, jak mnie postrzegasz, to, jakie masz myśli o mnie, to, jak mnie widzisz, wynika z twojego snu. Bo nawet gdy spotkamy się, gdy poznamy się, na tyle, na ile przestrzeń nam pozwoli, to i tak będziesz postrzegać mnie przez swoje różnego rodzaju filtry, skojarzenia, może oczekiwania.
Patrzysz na mnie i widzisz to, co jesteś w stanie zobaczysz, zobaczyć. To, co chcesz zobaczyć. My tak siebie postrzegamy przez różnego rodzaju filtry. I w tych naszych snach są różnego rodzaju opowieści o innych. Tak. Śnimy sen, a w tym śnie pojawiają się różne postacie. I co jest ciekawe, te postacie śnią swój sen. I w nich, w ich snach my mamy też pewną rolę, ale ona jest determinowana przez ich sen. Oni postrzegają nas, mnie, przez swój sen, a ciebie, ten, kto postrzega, widzi to przez swój sen. Pozwól mi to wszystko jeszcze głębiej wytłumaczyć, by dojść do tego, kiedy następuje prawdziwe spotkanie w prawdzie. Bo to może takie być niewygodne. Jak? Ja śnię sen, snuję swoją opowieść, a czy w tej opowieści jest coś obiektywnego? Czy jestem w stanie złapać w jakimś sensie prawdę, fakty? Wiem, że kiedy zbierze się jakaś grupa ludzi, którzy chcą wspólnie śnić swój sen razem, wtedy pojawia się opowieść szersza, obejmująca więcej ludzi, którzy postrzegają rzeczywistość w taki, a nie inny sposób. I postrzegają w tej opowieści, w tym śnie innych w konkretnym sposób. Pomyślcie, jak światopogląd, jak to, czym nakarmiliśmy się, determinuje nasze postrzeganie innych. Tak wiele jest obrazów tego, jak ludzie śnią o podziałach, o dyskryminacji. Śnią w sposób nieczuły, niewrażliwy, gdyż w tym śnie ich są pewne przekonania, w które wierzą, a które oddzielają ich od innych.
I to jest bardzo ważne, byśmy w tej naszej refleksji odkryli to, że śnimy sen. Snujemy opowieść. Czasami wspólnie z innymi, czasami sami, zazwyczaj to jest zawsze śnienie samemu, tylko czasami się dołączamy do innych i śnimy wtedy razem. Hmm. Tak więc cokolwiek opowiadasz o czymś, o kimś, snujesz opowieść. Być może w tej opowieści masz takie mocne przekonanie, że to jest prawdziwa opowieść. Ja tylko mówię o tym, że ta opowieść jest tylko wyłącznie twoja. Być może wynika też z grupy, w której się znajdujesz i śnicie razem taką opowieść. Oczywiście ktoś powie, no dobrze, ale są fakty takie i takie. Zapewniam cię, chociaż co ja mogę tutaj powiedzieć o zapewnieniu, bo każdy odkrywa swoje zapewnienie. Zapewniam cię, że perspektywa twoja, jakkolwiek byłaby nieuzasadniona ona, to jest to perspektywa, pewien punkt widzenia. Może ci się zdawać, że szeroko widzisz wszystko, ale perspektyw jest tak wiele, tak wielopoziomowo można je wszystkie dostrzegać, że tak naprawdę dochodzimy do wniosku, że widzimy fragment. Ale czy on nas upoważnia do tego, żeby twierdzić, że ja mam rację, bo wiem więcej, rozumiem więcej? Że te fakty są tak namacalne, że to już jest coś, co stanowi mój światopogląd, moje widzenie innych? To tylko inspiracja, by zastanowić się, jak my postrzegamy, jaką snujemy opowieść. Ale więcej teraz. Kiedy ktoś mówi do ciebie, albo ty mówisz do kogoś, że ma coś zrobić. Zrób to. Powinieneś zachowywać się w ten sposób.
Tak dobrze, żebyś zachowywał się w taki sposób. Powinieneś to robić. Najlepszy sposób rozwiązania dla ciebie jest taki i taki. Kiedy ktoś daje rady komuś, wyjaśnia komuś rzeczywistość, jak tą rzeczywistość ten ktoś powinien ogarnąć i wyjść z tego swojego marazmu. Albo może jeszcze jest tak, że ktoś mówi, albo bym powiedział, uzdrawia kogoś, pomaga komuś, mówi coś. Mówi słowa mądrości, które mają na celu zmianę. Mówią, mówi ktoś, jak życie wygląda, jak życie wygląda. A ty słuchasz. Na przykład tak, jak teraz ja mówię. Ale poczekaj jeszcze. Dojdziemy niedługo do prawdy. Bo to, co teraz mówię, że życie tak wygląda, czy inaczej, zaraz zobaczysz i może głęboko w sobie odczujesz, że jest to iluzja. Te opowieści snute o życiu, to, że ja mówię o tym, że życie tak, że tak wygląda, że ktoś do ciebie mówi, że masz zrobić to czy tamto, czy zrobić taki krok ku czemuś i wtedy będziesz uzdrowiony, czy oczyszczony. Chcę wam powiedzieć, że to, co mówimy do siebie, to, co ktoś mówi do ciebie, czy ktoś mówi, czy ty mówisz do kogoś, to tak naprawdę, kiedy mówię coś do kogoś, że ma być taki czy taki, ma zrobić to czy tamto, czy jak to uczynisz, to będziesz wtedy uwolniony, uzdrowiony, to tak naprawdę mówię to do siebie. Jeżeli mówisz do kogoś coś, że ktoś ma coś zrobić, czy ma być jakiś, to tak naprawdę mówisz do siebie. Kolejna niewygodność, prawda? Zobacz, kiedy jest taka sytuacja, że ktoś coś mówi do ciebie i w tym komunikacie nie jest mówienie o życiu ogólnie, snucie opowieści, ale jest w tym komunikacie mówienie, że ty możesz zrobić tak czy tak, czy powinieneś zrobić tak czy tak, czy wręcz musisz zrobić tak i tak, by było tak i tak. Ktoś mówi ci, jak masz się zachowywać. Ktoś mówi ci, jak masz śnić swoją opowieść.
Jak masz wierzyć? Jakie przekonania cię mają, y, uwolnią cię. I ktoś ci to mówi. I tak naprawdę w efekcie końcowym pomyśl, on tak naprawdę mówi do siebie to. Ta osoba mówi to do siebie. Jeżeli ktoś mówi bardzo dużo, że my powinniśmy robić to czy tamto, nie chcę wnikać teraz w szczegóły, bo nie o to chodzi. To tak naprawdę bardzo mocno cały czas do siebie mówi, bo ma taką głęboką potrzebę, żeby właśnie zająć się sobą. Ale projektuje to na zewnątrz. Czasami nieraz cały czas mówimy o tym, by coś zrobić ku uzdrowieniu, że świat powinien zrobić to czy tamto, ludzie powinni robić to czy to, żeby podnosić wibracje, wznosić się, uzdrawiać. I nieraz w tej roli, co niektórzy są tak mocno zakorzenieni, a tak naprawdę mówią to do siebie tylko. Wznieś swoje wibracje, poszerz swoją percepcję, swoją świadomość i nagle zaczyna się dostrzegać inne życie. Więc tak naprawdę, kiedy my próbujemy zmienić świat na zewnątrz, to, to jest taki wielki komunikat, że największą potrzebą w tym wszystkim jest to, by zmienić ten świat swój wewnętrzny. My projektujemy te swoje słowa, które kierujemy do siebie, na innych. Mówisz komuś, że ma być taki, może być taki, powinien zrobić to czy tamto, że dobrze, gdyby to zrobił, bo to mu da to czy tamto. Tak naprawdę mówisz to do siebie. I możesz się z tym nie zgadzać. Poczekaj, aż powiem ci, gdzie jest prawda. Ale czy ja ci mam powiedzieć, gdzie jest prawda? Ty to sam odnajdziesz, odnajdziesz w sobie. Ja tylko sobie mówię, snuję teraz swoją opowieść i mówię do siebie. I mam tego świadomość. Ty słuchasz moją opowieść i słuchasz tego, co mówię do ciebie i filtrujesz to. A za chwilę powiem ci, jak najlepiej to przefiltrować. <laughs> Wiem, to tak brzmi ciekawie. Co ja chcę powiedzieć?
Kiedy mówię do kogoś, tak naprawdę mówię do siebie. Kiedy ktokolwiek do was coś pisze, mówi, przypomnijcie sobie to, że on mówi to do siebie. I to pozwala też szerzej spojrzeć na drugą osobę, że jest w swoich zapętleniach, w swoich oczekiwaniach wobec siebie samego, kiedy ktoś gdzieś tam mówi o swoich oczekiwaniach wobec ciebie. Nie. Te oczekiwania tak naprawdę ma wobec siebie. Mówi coś komuś, a tak naprawdę jest to wyraz tego, jak bardzo pragnie, by to zostało powiedziane do niego. Kochani, ja tylko dotykam bardzo delikatnie pewnych tematów. One są tak głębokie i tak wielowarstwowe, że trudno to ująć w taką całość w tak krótkim czasie. Ale kiedy następuje to prawdziwe spotkanie? To jest też kolejna rzecz, która jest dla was oczywista. Dla nas jest oczywista. My to po prostu wiemy, czujemy, całym sobą przeżywamy, że prawdziwe spotkanie jest w ciszy. Kiedy kończą się słowa różnych opowieści, kiedy kończą się różnego rodzaju mówienie do kogoś, a tak naprawdę do siebie, kiedy spotykamy się naprawdę w ciszy, wtedy pojawia się prawda. Ale czy jesteśmy w stanie się spotkać w ciszy? Czy jednak po pięciu minutach zaczynamy się kręcić w swoim ciele i musimy coś zrobić, wygimnastykować, wyoddychać, wy coś tam zrobić, by po prostu się poruszyć? A spotkać się w ciszy? No, ładnie to brzmi, prawda? Ale czy jesteśmy w stanie się sami z sobą spotkać w ciszy? Czy jesteśmy w stanie pobywać w ciszy tak, nie minutę, dwie, ale pięć, dziesięć, pół godziny, godzinę? Pobyć w ciszy i nic nie robić. Naprawdę? Patrzeć na przykład w niebo. Naprawdę? Możesz tak? Kiedy spotykamy się w ciszy samym z sobą i mówię to do siebie. Czy ja potrafię się spotkać samym sobą w ciszy, patrząc w niebo przez pół godziny?
A może zasnę? <laughs> Kochani, jeżeli tego nie odkryliście jeszcze, to zachęcam was do tej refleksji, do takiego zastanowienia, kiedy odbywa się prawdziwe spotkanie z życiem. W ilości słów, w różności opowieści, czy w ciszy? Czy spotkanie odbywa się wtedy, kiedy mówimy komuś o czymś przez swój filtr, że dobrze, gdyby zrobił to czy tamto, bo to mu da to czy tamto. Czy ktoś ci mówi, że powinien się tak zachować, to zrobić, tak połączyć się ze swoją duszą, ze swoim sercem, tak się otworzyć, tak się zrównoważyć, tak się zharmonizować, tak się oświecić. Że takie są sposoby, techniki. Tak długo jak będziemy słuchać innych, tak długo będziemy w ich snach, w ich opowieściach. A czas tworzyć swoją własną opowieść, śnić swój sen świadomy, przebudzić się ku temu, by śnić świadomie, czyli tworzyć świadome wybory swojego życia, tworzyć w rytmie, w melodii swojego serca, bo faktycznie jest czas na ciszę i z tej ciszy wyłania się wiatr świadomości, by się przejawić. Ale tak długo, jak będziemy śnili sen z automatu, tak długo, jak będziemy mówić komuś, jak ma się zachować, to wciąż będziemy w sobie pielęgnować wojnę, napięcia, niekończącą się drogę, w której się procesujemy, znosimy, leczymy, tak dalej, tak dalej. A prawdziwe spotkanie następuje w ciszy. Zatrzymaj się w ciszy. Nawet już nie słuchaj. Nawet już nic tam nie próbuj odkrywać w tej ciszy. Po prostu bądź. I kiedy spotykasz się z drugą osobą w ciszy, To wtedy budzi się prawdziwa komunikacja, prawdziwe spojrzenie na siebie w miłości serca, bo budzi się w nas naturalnie to, kim jesteśmy. I każde spotkanie w prawdzie zaczyna się od ciszy, bo w ciszy budzi się nasze serce. Budzi się to piękno tego, kim jesteśmy. W bezwarunkowym przepływie miłości jesteśmy. Zaczyna się od ciszy. Jest tyle różnych opowieści i w niektóre weszliśmy tak głęboko, że one nas tak mocno związały i przyczyniły się do różnych doświadczeń, które bardziej nas jeszcze związały. A czas jest wybierać. Nie powtarzać i kopiować innych, ale czas jest wybierać swoją opowieść i mówić swoimi słowami. Słowami swego serca, a nie słowami, które się usłyszało od kogoś. To jest czas wzniesienia, urzeczywistnienia tego, że jesteśmy. Jam jest. Mocą, miłością, mądrością, sam w sobie, wiecznością. Więc zaczynając od ciszy, świadomie wybieraj, wybieraj, kochaj, kochaj, ciszę. Kochani, serca do serca, ku inspiracji.